No co, Kicia? Kicia? No co? No ale tam masz, chodź. Chodź, tu masz jedno. Kicia. Kicia, chodź. Patrzcie, co ona robi. Kitek! Kicia! Chodź, masz jedzenie tutaj. Kicia. Mhm. Ja się czuję naprawdę czasami jak w przedszkolu, słuchajcie. Cześć, sushi. Dobra. Chodź, kocie. To dla psa jest. Kicia, tu masz. Tu. Tu. Kicia, masz. Tu. No chodź, mam cię wsadzić? Ja cię pierdzielę. No, wskakuj, tu masz żarcie. Co, niedobre? Niedobre? No masz przecież, lubisz to, proszę. Zobacz, jak sushi ładnie je. Ja. No dobra, sushi zrobiłam. Dzisiaj mamy jagnięcinkę. Całą noc się robiła w krokpocie. Co jest? Przecież to lubisz. Chodź, spróbuj. Spróbuj. Hm? <laughs> No weź. Tu mamy cieleń, jagnięcinkę z batatem, z twarożkiem i z ryżem. Tak. A ja, słuchajcie, mam dzisiaj <laughs> też mam twarożek z miodem. W ogóle chyba rzadko to ostatnio pokazuję, bo jak to ostatnio pokazałam, to dostałam tyle wiadomości, że wow, ale super pomysł, spróbowałam, nie wiedziałam, że to dobre. Mm, a wiecie, że ja już to od lat jem, <laughs> że to jest taki zwykły twarożek w buźce z miodem. I miałam nie pić kawy, ale wczoraj zapomniałam nastawić zmywarkę i mam brudny spieniacz. Um, a w ogóle to mam ochotę na kawę, także dobra, dzisiaj ostatni raz. Jeszcze sobie zrobiłam taką mega słabą, z dużą ilością mleka. Jeszcze sobie zrobię o. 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 Tak uwielbiam tą bitą śmietanę. <laughs> To jest zwykła z Lidla, ale nie, nie mogę tego więcej kupować, to jest po prostu za dobre. <laughs> No, także i zobaczcie, jak pięknie się prezentuje od razu ten kubek. Pogoda jest, słuchajcie, taka. My już byłyśmy na spacerze, już wstałam, odkurzyłam podłogę, nastawiłam pranie. Mamy dzisiaj sobotę. Jest taki dzień. Um, dzisiaj też mamy pełnię, więc to jest niby taki okres, kiedy e, Humory nie dopisują, ale powiem wam, że ja jakoś dzisiaj wstałam i właśnie czułam się taka przytłoczona, w ogóle miałam jakieś dziwne sny, ale y, jakoś wstałam i zaczęłam sprzątać i mi się lepiej zrobiło. Nie słyszy? No właśnie. Więc tak, ja się zabieram za śniadanie. Dzisiaj będę chciała jeszcze troszkę porządków zrobić. Muszę posprzątać sypialnię, wymienić pościel. Mm, tak, bo tak to właściwie już... A, i w toalecie chciałam wyjąć te wszystkie rzeczy, które mam do sprzątania, wiecie, w tej szafce takiej mojej narni, gdzie tam wszystko jest. I popatrzeć, co ja tam mam i posegregować, zrobić tam porządek, bo tam po prostu wszystko mi się wysypuje i nie pamiętam, co mam. Więc jeszcze tam w tamtej szafce dzisiaj zrobimy porządki i też od razu Kici sprzątniemy kuwetę, nie? Żebyś miała czystą. No to jeszcze na święta pewnie raz sprzątniemy, ale dzisiaj właśnie tak chcę tam zrobić porządek, więc umyję podłogę, kibelek, sprzątnę kuwetę i zrobię od razu w tej szafce porządki i sypialnia. I już właściwie mam wszystko ogarnięte. Także oby do świąt, nie kocie? Już powiem wam, że już bym chciała, żeby były święta, bo już czuję takie <laughs> zmęczenie końca roku i już bym chciała, żeby był, żeby była przerwa. No dobra, ja już się ogarnęłam, nastawiłam zmywarkę, nastawiłam pralkę, suszarkę i pokażę wam, co mam na sobie. To jest, słuchajcie, ten komplet z H i M, który jest piżamą. I kupiłam to jako piżamę, ale to jest takie fajne, że będę sobie to nosić po domu. Zobaczcie, to jest takie o, puchate. I te spodenki są mega wygodne, w ogóle ten kolor mi się podoba, on jest taki szaro-beżowo, nie wiem jaki. <laughs> Chyba w aparacie wychodzi bardziej... Nie, nie wiem, wiecie, że ja mam problem z <laughs> um, opisywaniem kolorów. Wyprostowałam sobie włosy i wyglądają naprawdę zacnie, bez mycia. Co jest dla mnie szokujące, bo właśnie byłam ciekawa, jak to będzie wyglądało i fajnie takie. Troszeczkę je podwinęłam i podoba mi się. Także słuchajcie, tak, tutaj misja numer jeden. <laughs> Jak macie koty, to znacie problem żwirku, to jest masakra. <laughs> I to, bo tutaj po prostu, i zobaczcie, tutaj, no, także chcę to wszystko wyjąć, przejrzeć, co ja tutaj mam i zrobić jakiś porządek, bo po prostu tutaj wszystko wszędzie sobie ładnie poukładać. Miałam tu porządek, ale już nie mam. A, a druga rzecz to sypialnia. Chcę tam wszystko poodkurzać, powycierać, e, zmienić pościel w tej sypialni. To się po prostu tak kurzy, że to e, nie wiem, co tutaj. Nie będę wam nawet teraz pokazywać tego stanu. Tutaj jest, bo Masakra. Albo wam pokażę. O, tak y, obecnie wyglądają moje rolety. To już nawet wam nie pokazuję. Tam śpi Kicia. Tu też spała Kicia, jakbyście chcieli <laughs> wiedzieć. A tam y, sushi jadła y, przysmaka. Nie? No. A tam na tym zagłówku się zawsze tak kurzy i na tych szafkach, że tam muszę wszystko zdjąć i wyczyścić. Y, no po prostu <laughs> nawet nie patrzcie na to. Także y, misja tutaj, y, sypialnia i porządki w szafce, w ubikacji i ubikacja, ale powiem wam, że to jest zarąbiste, bo to jest takie luźne w ogóle, ale jest mega miłe i ciepłe, tylko zaraz sobie założę skarpetki, bo jest mi zimno w stopy, a ja lubię na boso chodzić, więc założę sobie tylko... Wow! Widzicie, w każdym świetle te włosy, w tym świetle teraz, jak tu przeszłam na tle białych, to wyglądam, jakbym miała srebrne. A jak przejdę tam, one tak strasznie łapią kolor tutaj od tego, o widzicie? A na przykład tu już mam żółte. No tak jest od tych y, żarówek, widzicie to? No, także... A jest po prostu taka szarówka za oknem. W ogóle jakoś jest tak niebiesko, widzicie? Miałam iść do Lidla, ale nie chce mi się, wiecie? Chyba sobie daruję. Chyba jutro jest w ogóle niedziela handlowa, więc może jutro pójdę. Chciałam sobie kupić bułkę z serem, ale jak patrzę przez okno, jakie tam tłumy zjeżdżają, bo w sumie jest sobota i jest weekend ostatni przedświąteczny, to myślę, że nie chce mi się tam <laughs> iść w ten tłok, więc ewentualnie albo pójdę wieczorem, no zobaczymy. Także słuchajcie, ja tak wyglądam, zaraz sobie nastawiam jakiegoś audiobooka i robię porządki. A jeszcze w łazience, bo w łazience też jest, ja tam niedawno sprzątałam, ale o, tutaj robiłam porządki w skarpetkach, które już muszą odejść. Tu jest czyste, wyprane sushi łóżecz, no jakby tak. Jeszcze tutaj parę rzeczy. Natomiast tu mój pokój wygląda elegancko. Przedpokój też. Tam salon w miarę... Nie, właściwie jest okej, także... Borek śpi koło łóżeczka. Najadła się i śpi. Dobra, słuchajcie. Tu już ogarnęłam. Ogarnęłam sypialnię, jeszcze tam robot jeździ, sprząta. Wieczorem tradycyjnie jak zwierzaki pójdą spać, to będę myć podłogę, bo teraz to nie ma sensu. Mm, ale słuchajcie, zgłodniałam. W ogóle nie mogę z tego. Tu leży ta sushi szczotka do zębów. No tak śmiesznie wygląda, nie wiem dlaczego, ale śmieszy mnie widok tego. <laughs> Śmieszne to jest. I tak myłyśmy wczoraj zęby, no zgadnijcie, sushi była bardzo niezadowolona. No ale dobra. Słuchajcie, zrobiłam sobie kanapki z tym musem z mięsa homara, to jest z tygodnia deluxe. Jakie to jest dobre. A, i znalazłam jeszcze wczorajszą bułkę, bo nie byłam w Lidlu. Ale słuchajcie, zaraz zjem sobie, wypiję herbatę, zmontuję vloga na dzisiaj, idę do Lidla kupić tego więcej. Bo to jest po prostu pyszne. To smakuje jak pasta rybna.
Ale jakoś tak, no trochę jak pasta rybna. Mmm, pycha. Idę kupić trzy słoiki tego, serio, zaraz. <laughs> No naprawdę. Taka, jak kiedyś na Helu kupowałam, ale też pamiętam, że kiedyś moi dziadkowie mi robili takie kanapki z taką pastą rybną z jakiejś takiej ruskiej konserwy <laughs> czy czegoś takiego. I to było przepyszne. No, a i to tak samo smakuje. Więc <laughs> jak lubicie takie smaki, to polecam. Pamiętam, że to było niedrogie. Też ten słoiczek nie jest jakiś duży, ale po prostu rewelacja. No, ale jakoś tak zrobiłam się taka głodna. A już ostatnio staram się, wiecie, nie robić tak, żeby nie jeść, jak jestem głodna. Bo potem właśnie mam takie fazy, że mi się nie chce jeść. Więc zrobiłam sobie przerwę na kanapki. Sushi, tak, <laughs> sushi tam leżakuje, ona spała, spała sobie, ale się obudziła, bo widzi, że tu coś robię, nie? A i w ogóle palę świecę. E, tak. I, a, i włożyłam znowu baterię. O, do tego... Hmm, gdzie ja włożyłam? Wydawało mi się... A, dobra, jeszcze muszę w tym ho, ho, ho wymienić w takim razie. I tutaj też postawiłam, bo jak będę szła do Lidla, to od razu je wrzucę tam do pojemnika, wiecie o tym, żeby nie wyrzucać baterii do śmieci, tylko są takie specjalne pojemniki właśnie w marketach na przykład, gdzie można mm, wrzucić, bo raz, że bak- bakterie, baterie są toksyczne, a dwa, że one są recyklingowane potem. <clears throat> No nie mów, że ty jeszcze jesteś głodna po tym śniadaniu, borkozaurze. Patrzcie, jaki pies zainteresowany. No tak, kanapki mam. O, idzie następny. <clears throat> Sęp. Ja chcę chwilę przerwy, chcę sobie zjeść kanapki. Dajcie mi spokój, dobra? Dobra? Już, pięknie. Wyglądasz jak szczeniaczek. Pani cię tak ostrzygła, że wyglądasz teraz jak, jak dzieciaczek mały. No, trochę tam widać, że gdzieś nierówno miejscami, ale ładnie wyglądasz, powiedz. Prawda? Ty do pączka? Nie, ty do mnie, no ja wiem. No właśnie, no i widzicie. Z jednej strony kicia, z drugiej strony sushi. I tak można sobie jeść w spokoju, nie? No, ale już po prostu się robi taka szarówa, taka mgła w ogóle, zobaczcie, jak jest za oknem. No, także ja dzisiaj będę robić sobie medytację na pełnię. To jest ostatnia pełnia w tym roku.
Pełnia to jest odpuszczanie, więc takie intencje na pozbycie się wszystkiego, co nie służy. E, więc mam zamiar później e, wieczorem sobie zrobić jogę i medytację, ale jeszcze właśnie muszę tam wysprzątać e, kici kuwetę i toaletę i od razu wtedy zabiorę zawartość kuwety do śmieci i pójdę do Lidla. Wiecie, ja wszystko po prostu nienawidzę chodzić z, ze śmieciami, więc zawsze to organizuję tak, żeby przy okazji jak gdzieś idę je wynieść, bo jak mam iść wynosić śmieci, to serio, to jest jedyna rzecz, której tak bardzo nie lubię robić, naprawdę. A to jest zarąbiste, no po prostu ten komplet sztos. Chyba nie było w innych kolorach, ale muszę aż zerknąć, czy w ogóle czegoś takiego podobnego jeszcze nie ma, bo zarąbiste to jest, nie? A w ogóle jest tyle fajnych psich ubranek na chemię. I chciałam już jeszcze coś zamówić, bo ta bluza S K jest taka, mogłaby być szersza w brzuszku. A wszystkie są powyprzedawane. A takie fajne sweterki, różne rzeczy psie były. No, wykupili ludzie, nie ma. Dobra, ja jem, bo zaraz tutaj, wiecie, o, presja jest. <clears throat> A zresztą też ja jestem głodna. Podobają mi się dzisiaj też te włosy takie przeprasowane, takie bardziej przylizane, taki grzywek, bo wtedy miałam taki, jak to powiedziała Ewelina, od, nie od wiaderka, od, na doniczkę, a teraz mam taki bardziej ala lata dwudzieste. Taki, no, mega mi się podoba. Jutro sobie umyję i ten. Jeszcze zrobię szampon i odżywkę fioletowy, bo widzicie, moje włosy niestety gdzieś miejsce... To to akurat jest światło, to to jest złudzenie teraz, bo to te włosy, mówię wam, odbijają w zależności jak jest światło, taki kolor, ale gdzieś tam jeszcze przebijają takie cieplejsze refleksy. No pięknie, śpisz na podusi, tak? O. Więc sobie jeszcze wytonuję, bo wiecie, takie włosy to um, też pamiętajcie, bo teraz dużo osób do mnie pisze w ogóle, jak ja to robię, że mam chłodne włosy. No teraz to fryzjer mi zrobił, a później, no to wiecie, trzeba używać dobrych, profesjonalnych kosmetyków fioletowych, szamponów fioletowych, odżywek, bo to wiecie, jak sobie umyjecie na przykład jakimś szamponem naturalnym, które są teraz takie na topie i dziewczyny mówią, że są takie świetne, no to taki kolor to wam się zmyje. Jak zmyje, jak umyjecie na przykład szamponem dla dzieci, yy, albo właśnie takimi naturalnymi szamponami, które są takie mocno oczyszczające, to wam zejdzie ten kolor.
Więc y, no to trzeba już mieć taką pielęgnację dobraną i, i być świadomym, że to wiecie, no utrzymanie takiego blondu yy, wymaga i pielęgnacji, i odświeżenia u fryzjera. To nie jest tak, że raz na pół roku sobie zrobimy takie, chociaż powiem wam, że pamiętacie przecież ja bardzo długo nosiłam taki kolor i ja też byłam w stanie sobie to wytonować sama odżywką i szamponem w domu, no ale <clears throat> też muszą być specjalne, Boże, co, <clears throat> co mi jest, przepraszam, e, profesjonalne kosmetyki, e, takie wiecie, no już e, fryzjerskie, żeby to sobie w domu dobrze podtrzymywać. A też z drugiej strony, no te fioletowe wszystkie są takie wysuszające, więc potem trzeba też mieć pielęgnację taką odżywiającą. No wiecie, ja mam, o włosy dbam tak samo jak skórę, że wiele różnych rzeczy tutaj się dzieje i ja też już od lat używam w sumie tego samego, bo wiecie, że u mnie Olaplex to jest od nie wiem ilu już lat, ale must have. Mm. Nie, może nie John Frieda, tylko Philip Kingsley używam tak na bieżąco tej serii takiej żółtej, ale też, bo myję włosy zawsze dwa razy, więc najpierw myję tym żółtym szamponem, a potem fioletowym. No i też od czasu do czasu Kemon wjeżdża albo Fenola. Fanola, Fenola to jest taki szampon, który kupicie na Allegro, jest niedrogi. Farbuje ręce, farbuje uszy, farbuje wszystko, no ale jest taki, że zostawia taki zimny odcień, więc... No ale to dłuższa historia. Jak chcecie, to wam mogę y, kiedyś to nagrać, albo może później jeszcze wam w łazience pokażę. Dobra, idę jeść. Patrzcie, Tworek już śpi. A ty co tu siedzisz? Ojej. Ja lubię, jak, jak one obie tak siedzą z nóżkami podwiniętymi tak na kurę. Jak to ładnie wygląda. No wiem, wiem, dobra. No dobra, powiem wam tak. Sypialnia jest cała czyściutka, pachnąca, odkurzona, wysprzątana, wymyta. Checked. Łazienka. Jeśli chodzi o łazienkę, to tak. Tu się suszy łóżko, suszy. Suszy łóżko, suszy, jakie trudne zdanie. Tu wyszorowa- wyszorowałam umywalki, wyszorowałam wannę, ale potem jeszcze stwierdziłam, że umyję kici tą górę od kuwety, więc tutaj się suszy i tu jeszcze suche, znaczy te czyste ściereczki wyprane muszę poskładać i schować drabinę, ale tak to generalnie tu jeszcze jedno suszenie jest ok.
Muszę wam pokazać, bo kupiłam worki do kuwety. O właśnie tutaj nie zrobiłam, tylko wiecie co, porządku w tych szafkach, bo już nie mam siły ani czasu. I powiem wam tak, o, odpaliłam sobie, tutaj się kici ta, dezynfekuje łopata. Iceland sobie odpaliłam tutaj patyczki, bo one bardzo ładnie pachną. I słuchajcie, kupiłam worki do kuwety w Action ostatnio, jak byłam, co wam pokazywałam. Są zarąbiste, mamy bardzo dużą kuwetę, no bo mamy dużego kota. I zobaczcie, takie, i to są large. Nie pamiętam, ile one kosztowały. Specjalnie tutaj zostawiłam, żeby tego nie wyrzucić. I na pewno będę kupować, bo no są mega. Ciekawe też, czy się nie będą przerywać, ale w końcu coś pasuje. Tutaj sushi jeszcze nastawiłam marchewkę na waromie. Yy, tutaj wyjęłam rzeczy, bo chcę zrobić ten pudding ryżowy z mango. I tutaj już zapakowałam maseczkę i baterię, bo wymieniłam tam jeszcze w tym napisie ho, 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 jak sushi ładnie wygląda. Tu się vlog wrzuca, o, kicia tutaj. A ja słuchajcie, tak mówiłam, że pójdę do Lidla i byłam przed chwilą z sushi na spacerze i tak leję, że nie chce mi się w ogóle iść, ale skończył mi się papier toaletowy, no więc jakby nie mam wyboru. Więc idę, jest osiemnasta, może nie będzie jakichś tłumów, ale przypuszczam, że będzie masakra. No i kupię sobie bułkę i pasztet i chyba to będzie mój, chociaż nie wiem, może sobie zrobię dzisiaj ten ryż z batatem, taki był wczoraj dobry, nie wiem. Zobaczymy, w każdym razie muszę iść, bo jutro jest niedziela. No i jakby to jest y, taki problem, którego się nie da rozwiązać inaczej niż pójściem do Lidla, więc... No dobra, wróciłam z Lidla. I tak, mam zakupy. <laughs> Jest papier toaletowy. Słuchajcie, dwie ostatnie bułki, ja nie wiem. <laughs> To jest serem. Jeden największy batat, jaki był. Tak, bo psy teraz jedzą bataty, powiedz. Tak, prawda. Yy, worki sto dwadzieścia litrów. Yy, I wzięłam jogurt naturalny, bo mam ochotę na jogurt z migdałami. I wzięłam jeszcze skyr. Bo jakoś nie wiem, czy ja... Chyba kiedyś musiałam jeść ten jogurt, ale jakoś nie mam zdania, więc nie wiem. E, wzięłam taką bagietkę, bo to do pasztetu będzie dobre. I wzięłam dwa te pasztety z mięsa homara i łaciate. Ile te pasztety kosztowały? Hmm.
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, taki słoiczek nieduży. Także tak, już ci się zrobiły marchewki, więc zaraz będzie obiad, tak? Będzie obiad? No, będzie obiad. I ja też sobie zaraz robię obiad. No i tak, właściwie tylko na jutro mi zostało. Już dzisiaj nie będę, jutro zrobię ten pudding ryżowy z mango, tym bardziej, że przecież zapomniałam, że mam Thermomixa do umycia. Znaczy, no niby tylko po marchewkach, ale wiecie, zawsze jest taki zapach, więc rozładuję zmywarkę. Jestem, czy już mówiłam, jestem w tym stanikotopie, bo yy, się zgrzałam strasznie, musiałam się rozebrać z tej bluzy. Bardzo ciepło ona jest naprawdę, ale super wygląda. Założyłam do tego te barankowe spodnie i beżowy, beżową kołdrokurtkę i zarąbiście to wyglądało naprawdę. Także ja teraz się zabieram za swoje jedzenie i chyba zrobię sobie zapiekankę tą ryżową z batatem. Tak mi jakoś to i z pieczarkami i ten, tak jakoś mi to smakuje. Tylko właśnie się zastanawiam, czy by sobie dzisiaj tego nie zrobić, bo robiłam to ostatnio z tym pomysłem na... Czy by nie zrobić tego z tym? Tylko też jestem pipa, bo nie kupiłam śmietanki, bo do tego jest osiemnastka, dwunastka. Mam tylko trzydziestkę. Zastanawiam się, czy jakbym to zrobiła z mlekiem. To, no właśnie, poszłam do sklepu, ale tego nie kupiłam, nie? A z jogurtem? Z jogurtem chyba nie, nie? No właśnie, to tak. Trzydziestkę mam. Nie wiem, czy to nie wyjdzie z trzydziestką za słodkie. Hmm. Może bym z serkiem to coś tu... Hmm. No nie wiem, zaraz coś wykombinuję. Już nie idę do, nie idę drugi raz do tego Lidla, choćby nie wiem co. Nie sushi? Może z jogurtem by to zrobić. Myślicie, że to będzie różnica? No tak to robiłam z taką śmietanką osiemnastką. Sushi, co sądzisz? Co sądzisz? A może z mlekiem to zrobić? No już. Pokaż się. Gotowa do jedzenia ogonek? Wiesz, że dla ciebie serio, ona już jak widzi Thermomixa, to wie, że to dla niej. W ogóle teraz jej waży to jedzenie, bo mi pisaliście, że za dużo je, nie je za dużo. Jest tyle. No, tu ci wymienimy talerzyk. Tyle, ile powinno, tylko może to na tych dużych talerzach tak wygląda. Czekaj, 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 sushi, przepraszam cię, chodź. Tu ci pani postawi na środeczku, proszę. O.
Proszę bardzo. Co jest, kocie? Coś mówiłaś? Tak? Słuchajcie, a ja robię eksperyment. Więc tak. Mam jogurt naturalny i połowę tego pomysłu na... W ogóle to mi przypomniało, że muszę zrobić w końcu porządek w tych przyprawach, nie? Gdzie ja to wsadziłam? To. Połowę tego tylko wzięłam. Pomysł na kurczak, sos w, śmie- w, so- w sosie śmietanowo-ziołowym. Yy, połowę. Cały ten jogurt i dwieście mililitrów wody i dodałam trochę czosnku i trochę tej wegety, bo ona bardzo dobrze smakowała z takim sosem jogurtowym, który kiedyś robiłam do warzyw i do humusu i to było zajebiste. Więc to wszystko wymieszam. Nie wiem, czy właśnie to podgrzewać z tym jogurtem, czy to by, czy po prostu tu zalać. Ale jeszcze wiecie co? Nie, podgrzeję to. Dodam jeden trójko-, dodam mniej tego grana padano i dodam jeden trójkącik yy, tego Hochlanda Emmentalera. I zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie. Widzicie, pracuję nad moją zapiekanką warzywną. A i tu są jeszcze cztery pieczarki. Tu jest tak z pół batata, cztery pieczarki, pół woreczka ryżu, cały jogurt. Zobaczymy. Powiem wam, że z tym jogurtem i z serkiem ten sos mi w końcu wyszedł taki kremowy, bo tak to był taki bardzo wodnisty, a teraz w końcu mi wyszła spoko konsystencja i smakuje dobrze, także myślę, że to był dobry pomysł. Zobaczymy, czy mi się ten jogurt nie zważy, ale chyba powinno być ok. No powiem wam, że pachnie przekozacko, więc ja zaraz sobie ją zjem. Potem, tak jak wam mówiłam, chcę sobie poćwiczyć jogę, zrobić medytację, zapalić szałwię, palo santo. Właśnie z okazji dzisiejszej pełni, także ja już się z wami dzisiaj żegnam, rozłączam. Pachnie sztosowo. Myślę, że to będzie, to będzie to. Z jogurtem to chyba będzie w ogóle lepsze. No ale dobra. W każdym razie ja już dzisiaj mam relaks. Już jestem w piżamie. Zaraz właśnie mam zamiar tutaj usiąść na kanapie, przykryć się kocem ze zwierzakami, z sushi, z kicią i właśnie zjeść tą pyszną, nie wiem jak to nazwać, coś pomiędzy risotto a zapiekanką. Zielona herbata zaraz będzie, jeszcze co, coś słodkiego sobie zjem. I y, taki dzisiaj będzie sobotni wieczór.